Witajta wam! W dzisiejszym odcinku, mimo tego, że nie dobiliście 1000 subskrypcji, zjemy tego chipsa. Dlaczego dzisiaj? Bo kończy się data ważności i trzeba go zjeść. No. Więc wydaje mi się, że można go otworzyć. Tak w składzie 99% rzeczy to jakieś ostre przyprawy, których nawet nie znam. Więc nie może być aż takie ostre. O, otwieramy. O nie, zesrało się trochę, pa. O kurde, no, pa to, zesrało się trochę. Uwaga, wielkie otwarcie trumny, do której trafię po tym odcinku. No, to tak, mamy tutaj jakąś ulotkę mamy. To ja ją przeczytam. Tutaj jest jakieś Survive Hot Chips Challenge. A z drugiej strony mam jakieś inne tej rzeczy. O. Inne gówna. I jeszcze tu piszę jakiś challenge, żeby przetrwać 5 minut bez popijania ani przegryzania. No. Spróbujemy. Mamy rękawiczkę, która może się przydać. Jeden tatuaż. Taki o, tatuaż. I mamy naklejkę. Taką naklejkę z trumną. Oraz naszego chipsa. No, rip. Ja nie chcę umierać. Piszę, żeby zjeść jedną drugą, dlatego zjem całego. Jeszcze tutaj specjalno dla was. Pokażę wam, tutaj też jest o tym challenge, żeby przetrwać 5 minutów. Może będziecie widać. Ja tutaj wam tego nie przetłumaczę, bo ja jestem zły z angielskiego. Poproszę tablicę. <laughs> No, help. To co, zakładamy rękawiczkę. Jeszcze przypomnę, że nie zmienia się to, że na 1000 subskrypcji będzie konkurs na 20 zł PaySafe Carda. Teraz też filmik będzie bez cięć. Chyba że pan montażysta się zbuntuje. Okej. Mamy tą piękną rękawiczkę na dłoni. Proszę przygotować stoper. Tablicę sobie tutaj odłożę za siebie, nie będzie widać. Dobra, nie będzie się trzymać. To później chwyci ktoś tablicę. Piękna rękawiczka, czarna.
Jak ubrania ludzi z domu pogrzebowego. Czas otworzyć chipsa. Czas otworzyć chipsa, drodzy Państwo. Przygotuj stoper. O, uwaga. Tylko teraz to trzeba otworzyć tak, żeby nic się jemu nie stało. Okej. O, ale mocny zapach. Taki. Czy się nie połamał? Jest cały. On wygląda jak taki zwykły Doritos. Teraz mi wziął stres. Jak się przed chwilą w ogóle nie stresowałem, ale tak go zobaczyłem i mnie wziął stres. Się teraz go boję może do buzi. Powąchaj.
O Jezu.
Tak. Wygląda jak mocno doprawiony Doritos. Macie z bliżej go pokazanego. Tutaj się taki bardziej czerwony wydaje. Naprawdę jest taki bardziej pomarańczowy. <laughs> Ale tak mocno pachnie. Zaczynam się pocić na samą myśl o tym, że go zaraz zjem, wezmę do buzi. <laughs> Mam tutaj mleko. Jest to?
Ja idę po lody zaczasem.
<laughs> Czekaj, jak włączysz stoper. Ja jak na to patrzę, to już mnie zaczyna piec. Od samego patrzenia mnie zaczyna piec w buzi. Przepraszam za echo, ale jestem w pokoju nieumeblowanym, tutaj jest echo. Dzwon pokażę, przygotuj numer alarmowy, nie? Przygotuj numer alarmowy. Uduszę się.
Ja nie wiem.
Odkręć za mleko na wszelki wypadek.
Daję, mogę się odkręcić.
Odkręć, bo ja nie chcę odkładać chipsa, bo potem go nie chwycę. O nie, ten zapach jest coraz gorszy. Dobra, no to trzeba na szybko tak wziąć do buzi i to trzeba zjeść od razu, nie?
Nie, ja ci odpalam stoper i biegnę po te lody, bo ja wiem, że to się
<laughs> Biegnij, biegnij od razu. Jak włączę stoper, wy będziecie mieli stoper gdzieś tu u góry, nie wiem jeszcze gdzieś wam się wklei ten stoper. Następne 5 minut to będzie moja reakcja, pewnie będzie w timelapsie. Mleko w dłoń. Ale w sumie nie, bo 5 minut bez popijania.
Nie dasz rady.
Nie dam rady, nie ma szans.
To po co ten stoper?
<laughs> Nie, ale trzeba wiedzieć, ile wytrzymam, tak?
Dobra.
Dobra. <laughs> Nie.
Ej, to ja będę biegł dopiero, jak już popijesz mlekiem, to wtedy będę biegł.
Czekaj, może najpierw wezmę trochę mleka do buzi, bo teraz się nie liczy do tego challenge'u.
Ja pobiegnę dopiero, jak popijesz mlekiem.
<laughs> Nie, ty pobiegniesz, jak włączysz stoper.
Nie, bo jak ty szybko przełamiesz, to nie będziemy wiedzieć, ile wytrzymałeś.
Będę się tak nakręcił mlekiem.
Nie wiem. W ogóle tak się teraz zastanawiam, sprawdzisz na szybko na telefonie.
No.
Bo to jest druga edycja Hot Chip Challenge. Pierwsza była w takim pomarańczowym opakowaniu.
No.
To który był ostrzejszy? Czy pierwsza edycja Hot Chip Challenge była ostrzejsza od drugiej? Bo może mam jakieś szanse na przeżycie. Tutaj piszę na opakowaniu, że pierwsza minuta... Oj, zaczekaj, to nie widzicie tego, o. Pierwsza minuta jest nawet git, druga zaczyna się śmiertelne umieranie. Trzecia, umierasz już tak dosłownie, że można dzwonić po karetkę. Trzecia, znaczy czwarta się już uspokaja, a piąta jest git. No. Przynajmniej tak jest według opakowania Hot Chip Challenge. No, taki zwykły Doritos, tylko może być ultra pikantny. Od dzisiaj pokocham mleko. Albo je znienawidzę.
Czekaj, inaczej to zrobię.
Nie pojawia ci się.
Inaczej to wpiszę i mi się pojawi.
Już 7 minut nagrywamy. <laughs> Patrzcie, jak ja się poświęcam. Miało być na 1000 subskrypcji, a obecnie mamy 720. No taki no... Nie wygląda aż tak źle. Mogłem nie oglądać reakcji innych ludzi na tego chipsa przed zjedzeniem go. Masz tam coś?
No nie, wyświetla mi tylko tego drugiego.
A wpisz, ile Scoville miał pierwszy Hot Chip Challenge? Może tak. Dobra, szybko wpisuj, bo ja to już muszę jeść.
No szybko, szybko, szybko.
Ja już to muszę jeść. Bo mi zaczyna ta przyprawa przez rękawiczkę przesiąkać. Nie wiem, żartuję. A może jednak? Od razu mówię, nie będę oblizywał po tym palcy. Ej, najgorsze jest to, że wczoraj jadłem ostrego kebaba. Jak to się w środku zmiksuje, to mi dupę rozerwie.
No miał około 2 milionów. Ten pierwszy.
Czyli, że to jest to samo. Tylko inne opakowanie.
Ten miał około 2 milionów, a ten drugi...
Ten drugi ma 2200, nie? A może wytrzepnąć trochę tej przyprawy? Ona się nie strzepuje. Ona jest za mocno przyklejona.
Drugi ma 2200, no to trochę więcej.
Czyli, że ten jest gorszy.
No trochę.
A wpisz jeszcze, po którym Hot Chip Challenge'u umarł ten jeden chłopak, nie? Tak tylko, żeby wiedzieć, czego się spodziewać. Ale on chyba też nie jadł ostrych rzeczy wcześniej za bardzo, nie? Z tego, co pamiętam, bo to było z rok temu, jak nie dwa.
Ja... Przed chwilą to było dla żartów, teraz to jest na serio. Tutaj jeszcze mam chipsa za mną, żeby nie było.
To by było po tym pierwszym.
Dobra, czyli że ten drugi powinien być bardziej bezpieczny.
Nie wiadomo.
Wiesz co? Chwyć za mną tę tabliczkę, przygotuj stoper i jak zobaczysz, że włożę to do ryja.
Już stoper jest gotowy.
Tak, żeby było widać, nie? Patrz też w kamerę.
Już tu wziąłem.
Jedną ręką stoper sobie chwyć. Jedną ręką stoper poproszę.
No.
Ja nie wiem, takie trudne to trochę zjedzenie tego chipsa jest. Niektórzy go jedzą na light, także po prostu nawet nic nie czują, a niektórzy potem umierają na śmierć. Boję się, najbardziej to ja się chyba boję tego, co będzie na kiblu. Jeszcze jak to się złączy z wczorajszym kebabem.
No może być różnie.
Nie? Dobra, przygotuj.
No jestem gotowy ciągle.
3, 4. Ja to było! Betty! Okej. Zaczyna gardło piec. O Boże. Jak tam super. Dankę. Otwórz to, otwórz to.
Ja.
Tutaj.
Gdzie to jest zamknięte?
Dobra, minuta minęła. Ała. Oczy zaczynają mi zabić. Myślałem, że to będzie jednak trochę gorsze, ale... Ściągam rękawiczkę. Jak wydycham powietrze, to jest gorzej. Ała. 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 Druga minuta.
Ała. Jestem cały czerwony. No i tego nie widać, oczy mi łzawią. 2 minuty 30. Ała. 2:40. 2:50. Ała. Dobra, trzecia minuta. Teraz się podobno zaczyna to najgorsze. Według tego opakowania. Trzecia minuta jest podobno najgorsza. Mam wytrzymać 5. Ała. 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 Dawaj tabliczkę.
Dalej?
Tak.
Zobaczymy, co zrobię.
Ale już nie pali aż tak bardzo. To znaczy dalej pali, ale już się bardziej do tego człowiek przyzwyczaił.
No jak oryginalny masz za 150 zł, a ty kupujesz jakiś, nie wiem z czego, z Lidla za 25, to
Z Lidla zakupiłem za 25.
może być gorsze.
Ale to wszystko jest oryginalne. Dobra, za chwilę będzie czwarta minuta, to zostanie mi ostatnia jedna minuta. Drodzy Państwo, czwarta minuta, ostatnia minuta mi została. Ojej. To następnym razem będzie Salt Chip Challenge. Już nie wiem, co gorsze, słone czy ostre, nie?
Bo słonem się pożygasz.
<laughs> No pewnie tak. A po ostrym rozerwie mi dupę na kiblu.
A jak popijesz mlekiem i zagryziesz w dupę?
<laughs> 4:30. No, coś tak czuję, że ja nie będę chyba musiał popijać, ale i tak popiję. To jest nie do zniesienia takie. Myślałem, że ja to szybciej pogryzę i szybciej przełknę. Tego się nie da tak szybko. 4, 3, 2, 1, 0! Wytrzymałem! Można się napić mleka, drodzy Państwo.
To może schowam. Nie? A raz jeszcze, bo chcę zjeść.
Nie, chyba jest zjemy.
Wygrałem! O. To Fifi. Tym razem białe, żeby powstrzymać rasizm. O. Nie, ale nie.
Olek, mam pytanie jedno. Czemu zrobiłeś takie raz, dwa, trzy i wybuch? Jak to zrobić? Obejrzę cię.
Dobra.
Bo jestem ciekawy.
Dobra. Dobra. Jeśli oglądaliście na słuchawkach, to was przepraszam. Dalej, dalej pali, dalej pali. Tego się nie zabije. Najgorzej przy mówieniu, bo wtedy jeszcze bardziej pali. Najgorzej teraz jest z nosem, bo ciągle mi spływa katar. W buzi piecze mniej niż na początku, ale dalej piecze.
Przynieść jakieś chusteczki?
Nie.
Na pewno?
Oficjalnie zjadłem tego chipsa. Nie skończyło się to moją śmiercią, z czego jestem bardzo szczęśliwy. Dzień dobry. Wczoraj zjadłem chipsa. Jestem dzień później, właśnie wróciłem z kibelka. Dupy nie urywa. Jestem szczęśliwy. Wczoraj jeszcze po tym chipsie były takie małe bóle brzucha. Ale takie malutkie, to takie gówno. O, no. A tak to chyba wszystko dobrze, no. Nie zakończyło się to moją śmiercią, z czego jestem bardzo szczęśliwy. Kolejny będzie Salt Chip Challenge. No. Po nim mogę się zżygać. Nie wiem, co będzie gorsze, ostry czy słony.
A tak to dankę za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Bajo jajo.